Czy wiesz, że samodzielność buduje w dziecku pewność siebie i ułatwia życie całej rodzinie? W tym filmie pokażę Ci siedem prostych trików, które pomogą Ci wychować niezależne, szczęśliwe dziecko. Zostań do końca, podam Ci bonusowy sposób, który możesz wprowadzić już dziś. Pierwszy trik to dawanie wyboru. Zamiast rozkazywać, pytaj. Takie pytania dają dziecku poczucie kontroli i uczą podejmowania decyzji. Rodzic pyta spokojnie, które ubierasz buty? Drugi trik, obowiązki dopasowane do wieku. Nawet dwu- lub trzylatek może sprzątać zabawki czy nakrywać do stołu. Kiedy dzieci czują, że są potrzebne, rośnie ich poczucie wartości. Dziecko długo zakłada buty. Rodzic cierpliwie czeka i uśmiecha się. Trik trzeci. Cierpliwość. Kiedy dziecko robi coś samo, to często trwa wieki, ale jeśli będziesz wyręczać, nie nauczy się. Czasem warto wstać dziesięć minut wcześniej i spokojnie poczekać. Dziecko rysuje i trochę wyjeżdża za linię. Rodzic mówi, włożyłeś w to dużo pracy, brawo. Zamiast mówić, ale piękny obrazek, powiedz, widzę, że bardzo się starałeś. To buduje motywację wewnętrzną. Niech dziecko czuje, że jest częścią zespołu. Przygotujcie listę zakupów, zaplanujcie plan dnia. Każdy uczy się na błędach. Pozwól dziecku próbować nowych rzeczy. Dziecko wylewa wodę, robi bałagan. Spokojnie powiedz, następnym razem spróbujemy inaczej. Rodzic pokazuje dziecku, jak ścielić łóżko. Dziecko powtarza. Najpierw pokaż, potem zróbcie to razem, a na końcu pozwól dziecku działać samodzielnie. Zasada ja mogę, ty potrafisz buduje wiarę dziecka w siebie. Jeśli ten film był pomocny, zostaw kciuk w górę i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.